Wałeckie Centrum Kultury przygotowało w marcu specjalną ofertę dla kobiet. ósmego marca w sobotę w godzinach od dziesiątej do czternastej odbędą się zajęcia plastyczne z serii Kobieta w przestrzeni artystycznej. Panie będą mogły wykonać biżuterię metodą soutage oraz kolaże na płótnie malarskim. Natomiast w środę dwunastego i dziewiętnastego marca w godzinach od szesnastej trzydzieści do osiemnastej w pracowni plastycznej odbędą się zajęcia pod na mydelniczkę i kubek z ceramiki oraz mydło glicerynowe. Karnety na warsztaty plastyczne do nabycia w Centrum Informacji Turystycznej. Zapraszamy Panie na wspólne śpiewanie podczas wieczoru karaoke dziesiątego marca o godzinie siedemnastej w sali klubowej Wałeckiego Centrum Kultury. Imprezę zatytułowaną Wspomnij czar poprowadzi Karol Solarski. W programie dobra zabawa, konkursy oraz słodka kawiarenka. Wstęp wolny. piętnastego marca w sobotę odbędą się warsztaty dla kobiet z coachem Bożeną Spychalską zatytułowane Mapa Marzeń. Jest to pierwsze spotkanie z cyklu Odkryj swój potencjał, realizuj marzenia. Na zajęciach można dowiedzieć się, w jaki sposób stać się szczęśliwą dzięki realizacji swoich marzeń i własnych projektów. Zapisy i wykup karnetów również w Centrum Informacji Turystycznej. jedenastego marca o godzinie osiemnastej koncert Cezika i zespołu Klejnuty. Program zatytułowany Kameralny Akt Solowy poprzedzony będzie supportem muzyka Petera Birch. Bilety w cenie trzydziestu złotych jeszcze do nabycia w Centrum Informacji Turystycznej. Ilość miejsc jest ograniczona. A dwudziestego ósmego marca o godzinie osiemnastej w Kinie Tęcza w ramach dyskusyjnego klubu filmowego odbędzie się projekcja niemieckiego filmu Dziś jestem blondynką w reżyserii Marka Rothemunda. trzydziestego marca w niedzielę o godzinie szesnastej w Wałeckim Centrum Kultury odbędzie się pokaz One Day Hair Fashion, kawałek ze świata fryzjersko-kosmetycznego. Zapraszamy w imieniu organizatorki Marty Mamzer oraz sponsorów na to niecodzienne wydarzenie, na które obowiązuje wstęp wolny. Ruszyła już sprzedaż biletów na Eachtrę, celtycką podróż po morzach, wyspach i górach, czyli inaczej rewię irlandzką w Wałczu. Niezwykłe połączenie muzyki z tańcem i animacją już szóstego kwietnia o godzinie osiemnastej w Wałeckim Centrum Kultury.